Mianowicie ja byłam dzieckiem e, trzymanym pod kloszem. I pamiętam właśnie, że nagle się okazało, że życie jest trochę inne. I że w tym życiu się cierpi, i że ludzie umierają, wiesz, i że, i że dzieją się rzeczy złe, które nas dotykają i my mamy sobie z tym poradzić. A ja cały czas miałam tak, że tata, mama, nie. Nawet pamiętam, że ta droga do szkoły była taka, że tam nie bardzo można było skręcić, chociaż później chciałam sprawdzić te granice, jak każdy dzieciak, który był właśnie trzymany za mordę. I pamiętam ten moment później O N A, też chłopacy mnie trzymali za mordę, mieli jakieś swoje powody, dla których to robili. Tak samo mam osiemnaście lat, pierwsza płyta, już z Sopotu, z Sru do Warszawy. I ja na przykład, Magda, nie doświadczyłam czegoś takiego, że ja mam chłopaka, idziemy razem ulicą w Sopocie, ja się chwalę, wiesz, że mam chłopaka. Nie, sru, od razu rock and roll, na ostro, na mocy. Czy gdzieś mi spieprzyła taka prawdziwość i też przeżywanie i dopuszczanie do siebie takich prawdziwych, nienakoksowanych, niepijanych emocji bez znieczulenia. Wiesz, o czym mówię? Bo zawsze było coś.
O Jezus. Nie.
Wystraszyłam Magdę Mołek. Agnieszka Chylińska.
Nie, wybiłaś mi.
<laughs> Udało się. Juhu.